Uczucie pustki. To cierpienie w piersi, które cię prześladuje jak ciche echo w ciemną noc. Czujesz się zagubiony, daleko od swoich celów, a twoje nadzieje bledną jak zmierzch. To głos szepczący wśród hałasu współczesnego życia, subtelne wołanie, które próbujesz ignorować, lecz ono natarczywie brzmi, pulsując głęboko w twojej duszy. Ta znajoma dziwność, ten narastający niepokój nie są tylko twoim problemem. To odzwierciedlenie głębszej więzi, niewidzialnej, nici, która łączy cię z czymś większym, coś niezbędnego, o czym czasami zapominamy pamiętać. Czujesz się oddalony od swojej rodziny, od swojej matki, jakby oddzielała was zasłona niezrozumienia. To uczucie izolacji pogłębia się, jakby była oddalona nie tylko fizycznie, ale i emocjonalnie. Rozmowy ostygły, chwile czułości stały się rzadkie, a cisza, ciężka i nacechowana, dominuje w nielicznych interakcjach, które jeszcze mają miejsce. To tak, jakby niewidzialny nurt topił ich w morzu tłumionych emocji i niespełnionych oczekiwań. Możesz zacząć rozmyślać o przeszłości i kwestionować swoje wybory, albo czuć presję związaną z pilną potrzebą pokonania tego dystansu. Istnieje prawdopodobieństwo, że to uporczywe uczucie nie jest jedynie dziwactwem twojej podświadomości ani oznaką nieporozumienia. To jest klucz, wskazówka, której potrzebujesz, aby przywrócić równowagę i harmonię w swojej relacji z matką. Droga nie jest prosta, ale stawką jest ponowne nawiązanie kontaktu, uzdrowienie emocjonalne oraz głębokie zrozumienie siebie i innych. Wyobraź sobie sytuację, w której rozpaczliwie poszukujesz lekarstwa na chorobę. Konsultujesz się z tysiąc osiemset lekarzami, próbujesz terapii, starasz się znaleźć rozwiązanie. Odpowiedź jest jednak bliżej niż myślisz. Przybiera nieoczekiwaną formę w miejscu, którego wcześniej nie brałeś pod uwagę. Taka podróż cię czeka. Podróż polegająca na zanurzeniu się w głębi swojej duszy, wsłuchaniu się w ciche przesłania, które cię otaczają i zrozumieniu, czego twoja matka potrzebuje od ciebie w tym kluczowym momencie. Życie jest pełne przesłań, z których wiele pozostaje niezauważonych. Czy słuchasz wystarczająco dużo? Ta podróż nie będzie łatwa, ale jest absolutnie konieczna, ponieważ doprowadzi cię do odkrycia sekretów twojej relacji z matką i odkryjesz, czego oboje potrzebujecie w tym momencie. Czy jesteś gotowy podjąć się tego zadania?
Odpowiedź jest w tobie i czeka na odnalezienie. Prawda jest taka, że twoja matka nie chce widzieć cię samego. Ona do ciebie dzwoni. Teraz decyzja należy do ciebie. Poszukiwanie głębszej więzi, symfonii zrozumienia między tobą a twoją matką nie sprowadza się wyłącznie do słów. To cichy dialog, subtelny taniec niuansów i gestów. Obserwuj uważnie, szukaj wskazówek, fragmentów wspomnień, śladów uczuć. Być może wśród natłoku wspomnień odnajdziesz dawny uśmiech, ciepły uścisk, wspomnienie tego, jak bezpiecznie czułeś się w ich ramionach. To są elementy układanki, fundamenty waszego związku. Każdy z nich ma swój własny, niepowtarzalny kształt i swoją własną historię. Teraz zastanów się, jak to się ma do sytuacji, gdy stajesz w obliczu konfliktu. Zamiast tonąć w gorących dyskusjach, staraj się zrozumieć. Spróbuj wczuć się w jej sytuację, w jej prywatny świat, w jej zmartwienia, marzenia i lęki. Wyobraź sobie, że jesteś drzewem. Twoje głębokie korzenie zakorzenione w osobistych doświadczeniach podtrzymują gałęzie, które są twoim indywidualnym wyrazem. Gałęzie drzewa dzielą się i rozrastają, ale wszystkie zbiegają się w tym samym pniu, który jest ich początkiem. Pomyśl o tym, w jaki sposób pień podtrzymuje korzenie, w jaki sposób relacje podtrzymują każdą gałąź. Jesteś w przełomowym momencie, w którym energia wszechświata sprzyja głębokim zmianom w twoim życiu miłosnym. Wiadomość ta niesie wibrację, która może otworzyć ścieżki, przywrócić nadzieję i przyciągnąć miłość, na którą zasługujesz. Ale ta siła zależy od twojej pełnej uwagi aż do końca filmu. Jeśli odejdziesz przed upływem tego terminu, połączenie zostanie utracone, a wraz z nim szansa na zmianę twojej historii. Co więcej, brak tej energii może otworzyć drzwi pechowi i blokadom emocjonalnym, których tak bardzo chcesz uniknąć. Stój mocno i przyjmij. W niektórych przypadkach komunikacje mogą utrudniać bariery emocjonalne. To jak mętna rzeka, pełna osadów bólu i obojętności. Jeśli jednak podejmiesz wysiłek, aby usunąć te przeszkody, jasność umysłu nadejdzie. Musisz być cierpliwy, niczym ogrodnik, który pieczołowicie pielęgnuje swoje rośliny, usuwając chwasty, aby kwiaty mogły zakwitnąć. Pamiętaj, szczere rozmowy i pocieszające gesty mogą zmienić mętną rzekę w krystalicznie czystą rzekę. Wymaga to czasu, wytrwałości i prawdziwej miłości.
Kolejnym istotnym poziomem tej podróży jest autorefleksja. Przyjrzyj się swoim własnym wzorcom zachowań i swoim impulsywnym reakcjom. Sprawdź, czy ulegasz projekcjom, czy twoje oczekiwania są zniekształcone. Czasami jesteśmy tak zajęci szukaniem odpowiedzi na zewnątrz, że zapominamy zadać pytanie temu, co w nas siedzi. To tak, jakbyś szukał ukrytego skarbu w jaskini, ignorując mapę, którą trzymasz w ręku. Mapa? Samopoznanie. Wyobraź sobie sytuację artysty, który zmaga się z wyrażaniem swojej sztuki. Czuje się zagubiony i niepewny swojej wizji. Twoje idee pozostają osadzone w przeszłych wzorcach i emocjach. Musi pozbyć się tego bagażu, aby odnaleźć wolność. To wydanie jest kluczem do harmonii w twoim związku. Rozpoznaj i zrozum, co cię porusza, co wpływa na twoje działania. Tylko wtedy będziesz w stanie nawigować po wzburzonych wodach, nie tonąc w morzu niezrozumienia. Na koniec pamiętajmy, pojednanie nie jest końcem, lecz nowym początkiem. Wzajemne zobowiązanie, w którym łączy nas nie tylko więź emocjonalna, ale także głębsza i subtelniejsza, niewidzialna więź, wykraczająca poza słowa i ekspresję. Umowa o wybaczeniu, dialogu i zrozumieniu różnych perspektyw. To tak, jakby księżyc i słońce, pomimo różnych trajektorii, uzupełniały się wzajemnie w idealnym niebiańskim tańcu. Rozważmy teraz, w jaki sposób to poszukiwanie harmonii przejawia się w drobnych interakcjach codziennego życia. Wyobraź sobie, że jesteś doświadczonym żeglarzem prowadzącym swój statek przez wzburzone wody. Każde słowo, każdy gest jest kompasem, latarnią morską, która może pokierować twoimi działaniami lub je zdezorientować. Spojrzenie, ton głosu, dyskretny gest – wszystko to może rozpalić lub zgasić płomień porozumienia. Potrzebna jest rozwaga i trafna percepcja. W przeciwieństwie do koncepcji dialogu istnieje sztuka aktywnego słuchania. Samo słuchanie wypowiedzianych słów nie wystarczy. Trzeba wsłuchać się w emocje, które za nimi stoją, uchwycić ton, rytm i intonację. Słuchanie w tym aspekcie ujawnia więcej niż mówienie.
Wykazuje empatię, głębokie zainteresowanie innymi i szczerą chęć zrozumienia. Podobnie jak muzyk, który delikatnie stroi swój instrument przed rozpoczęciem gry, ty musisz nastroić się na drugą osobę, zanim będziesz mógł nawiązać znaczący dialog. Przykład. Zamiast przerywać lub kontrargumentować, postaraj się zrozumieć punkt widzenia swojej matki, poznaj jej pragnienia i motywacje. Ta wiadomość to coś więcej niż słowa. To żywa energia, posłana do ciebie przez aniołów, którzy czują, że jesteś uwięziony w cyklu, który nigdy się nie kończy. Aby ta siła mogła się zamanifestować, konieczne jest, abyś został do końca filmu, ponieważ wyjście przed końcem oznaczałoby odcięcie przepływu błogosławieństw, które miały do ciebie dotrzeć. Jeśli tak się stanie, zamiast postępu nastąpi cykl pecha, nieporozumień i frustracji, który jedynie wzmocni poczucie osamotnienia. Nie dopuść do tego. Zostań i pozwól aniołom cię prowadzić. Kolejnym istotnym punktem jest umiejętność wyrażania własnych uczuć, jednak bez narzucania swoich pomysłów. Wyobraź sobie delikatną sztukę malowania obrazu. Każde pociągnięcie pędzla musi być przemyślane, a każdy kolor starannie dobrany. Podobnie musisz wyrażać swoje myśli i uczucia ostrożnie i precyzyjnie, nie raniąc ani nie krzywdząc drugiej osoby. Ważne jest, aby podchodzić do frustracji konstruktywnie, z szacunkiem i współczuciem. Zamiast bezpośrednich oskarżeń, postaraj się jasno wyrazić trudności, proponując rozwiązania i szukając wspólnej drogi. Na przykład zamiast mówić „ty mnie nigdy nie słuchasz”, spróbuj powiedzieć to w sposób bardziej uprzejmy i konstruktywny. Na przykład „czuję się sfrustrowany, kiedy nie mam szansy wyrazić swoich pomysłów”. Należy pamiętać, że relacje rodzinne są często przesiąknięte wzorcami zachowań odziedziczonymi po przodkach. Jest jak rzeka, która niesie ze sobą historię pokoleń i zmienia swój bieg w zależności od wydarzeń. Identyfikacja tych wzorców, przekonań, obaw i konfliktów przekazywanych z pokolenia na pokolenie może otworzyć drzwi do głębszego zrozumienia relacji. Podobnie jak archeolog odkrywający starożytne artefakty, poszukaj ukrytych znaków, aby odkryć historię i lekcje przeszłości. Zrozumienie kontekstu historycznego ma ogromny wpływ na rozwiązanie konfliktu. Podobnie jak roślina potrzebuje składników odżywczych i światła, aby rosnąć, tak związek potrzebuje wsparcia i czasu, aby rozkwitnąć.
Czasami pokolenia różnią się w sposobie podchodzenia do problemów, niosąc ze sobą własny bagaż doświadczeń i dziedzictwa. Pomyśl o wpływie, jaki zmiany społeczne i historyczne wywarły na dynamikę rodziny. Te zewnętrzne wpływy oddziałują na sposób, w jaki ludzie się komunikują i wchodzą w interakcje. Przeanalizujmy na przykład ewolucję technologii, społeczny wpływ postępu naukowego i przemiany w samej strukturze rodziny. Zmiany te tworzą nowy kontekst, który jest niezbędny do właściwej analizy. Na koniec ćwicz cierpliwość, odporność i współczucie. Silna relacja opiera się na solidnych fundamentach, niczym starannie pielęgnowany ogród. W trudnych chwilach szukaj wsparcia wśród znajomych i rodziny, którym ufasz. Śledź swoje postępy i świętuj małe osiągnięcia. Pamiętaj, że rozwój osobisty i uzdrawianie emocjonalne to powolne procesy wymagające ciągłego zaangażowania. To jak dzieło sztuki, którego ukończenie wymaga czasu i poświęcenia. Dzieło, które z czasem będzie ukazywać swoje piękno i złożoność w każdym szczególe. Jesteś już dostrojony do potężnej częstotliwości, która ostatecznie może wszystko odmienić w twoim życiu miłosnym. Ta wiadomość jest zaproszeniem do otwarcia się na najlepsze, co wszechświat ma ci do zaoferowania, ale bądź ostrożny, ta częstotliwość zostanie aktywowana tylko wtedy, gdy pozostaniesz obecny do końca filmu. Jeśli wyjdziesz zbyt wcześnie, nie tylko stracisz energię, ale możesz również przyciągnąć falę pecha i stagnacji, która jeszcze bardziej opóźni twoje szczęście. Nie przerywaj tego cyklu teraz, zostań i pozwól, aby transformacja się dokonała. W miarę jak podążamy tą ścieżką, niewidzialna nić zaczyna się przeplatać, tworząc wzór, który staje się coraz wyraźniejszy. Poszukiwanie zrozumienia, potrzeba zrozumienia niuansów relacji nie jest zadaniem odizolowanym, ale echem pobrzmiewającym w każdej interakcji, nawet najsubtelniejszej. Podobnie jak odcienie obrazu, każda refleksja dodaje kolejną warstwę, budując pełniejszy obraz, bardziej złożony i wyjątkowy portret zachodzących w nim procesów. Szczegóły te, czasami niezauważalne, łączą się, kształtując wizję, która wykracza poza słowa i objawia się w tym, co naprawdę ważne, wzajemnym zrozumieniu. Pomysł wcielenia się w kogoś innego, wniknięcia w złożoność indywidualnych emocji i perspektyw nie jest ćwiczeniem w abdykacji, ale podróżą ku samopoznaniu. Podobnie jak spojrzenie uważnego obserwatora, który poprzez skrupulatne notowanie szczegółów poszerza rozumienie całości, tak też wniknięcie w niuanse relacji pozwala na głębsze zrozumienie tkanki, która nas łączy. Ta wieloaspektowa umiejętność obserwacji, słuchania i subtelnej interpretacji tworzy symfonię zrozumienia, w której pozornie nieharmonijne nuty harmonijnie wpisują się w większą melodię, jaką jest relacja. Dlatego poszukiwania nie ograniczają się do tego, co jawne, ale obejmują to, co ukryte, te niuanse, które często pozostają niezauważone. Rozpoznanie wpływu wzorców zachowań przodków przypomina patrzenie na starożytną mapę, na której kręte linie wyznaczają podróż pokoleń. Ujawnienie historii stojącej za zachowaniami pozwala na pełniejsze zrozumienie, lepsze umiejscowienie w kontekście, niczym układanka, która po złożeniu poszczególnych elementów odsłania pełny obraz. Te skomplikowane i złożone wzorce kształtują interakcje, a dzięki ich zrozumieniu dialog ulega zmianie, nabierając bogatszego i głębszego tonu, otwierając drzwi do nowych możliwości. Mając świadomość, że przeprowadzenie kompleksowej rozmowy wymaga czegoś więcej niż tylko słów. Aktywne słuchanie oraz umiejętność delikatnego i dokładnego wyrażania uczuć stają się niezbędne. To jak rzeźbienie posągu. Każdy dotyk, każde usunięcie nadmiaru kształtuje ostateczną formę. Podobnie każde starannie wypowiedziane zdanie, każdy przemyślany gest przyczynia się do polepszenia relacji i budowania wzajemnego zrozumienia. To niczym kalejdoskop, który po obróceniu ujawnia niewyobrażalne wzory i kolory, ukazując bogactwo ukryte w ludzkich interakcjach. Rozmyślając o naszej dotychczasowej podróży, zdajemy sobie sprawę, jak ważny jest każdy szczegół. Te wątki, niezmiennie skomplikowane, prowadzą nas do punktu zbiegu okoliczności. Ścieżka staje się wyraźniejsza, bardziej namacalna. Jak mapa, która, choć zawiera drobne szczegóły, wskazuje cel końcowy. Pozwól teraz poprowadzić się tej trajektorii, która, choć na pierwszy rzut oka wyjątkowa, okazuje się być wspólną drogą. Powiązania między tymi aspektami zbiegają się w jednym punkcie, w głębszym znaczeniu, które, mamy nadzieję, znajdzie oddźwięk w twojej duszy.
Ta wiadomość nie pojawiła się przypadkowo. Jest ona punktem wyjścia. Aniołowie już pokazali ci drogę. Teraz od ciebie zależy, którą drogą podążysz. Weź głęboki oddech, poczuj energię, która została dziś uwolniona. Napisz, akceptuję nowe jedenaście i niech ten cykl rozpocznie się z hukiem. jedenaście jest liczbą zmiany, nowego początku i początkowej manifestacji.